Cześć, z tej strony Michał z VIP Nieruchomości. Dziś przedstawię Wam ofertę dwupokojowego mieszkania położonego w spokojnej części Prawobrzeża, tuż przy Jeziorze Szmaragdowym, które widzicie za mną. Zapraszam do oglądania. Mieszkanie położone jest na osiedlu o nazwie Park Leśny, składającym się z niskich dwupiętrowych budynków. Teren osiedla jest ogrodzony i monitorowany. Czyste i szerokie klatki schodowe i zadbane otoczenie całego osiedla to kolejne dodatkowe atuty tego miejsca. Lokal o powierzchni 42,5 m2 składa się z salonu z aneksem kuchennym i wyjściem na balkon, sypialni, łazienki, przedpokoju. Mieszkanie jest umeblowane i wyposażone w elementy widoczne na filmie. Do lokalu przynależy także miejsce postojowe i piwnica. Jest to idealne miejsce dla osób poszukujących swojej przestrzeni w spokojnej okolicy, blisko lasów, jeziora, szlaków pieszych i rowerowych, ceniących sobie codzienną możliwość obcowania z naturą. Jednocześnie oferujące bardzo dobry dojazd do centrum miasta, czy też momentalny wyjazd poza Szczecin. Może to będzie Twoje nowe miejsce na ziemi. Piękna, zielona okolica, nowe budownictwo. Takie oferty bardzo szybko znikają z rynku. Nie czekaj, zadzwoń już teraz.